ZwArIoWaNa jak sen bez końca, pali jak ogień, a znika jak promień słońca. Nie pytaj o jutro, ona nie zna dat, ma w oczach huragan, co przewraca świat. Wchodzi w sneakersach, nie w szpilkach, ale kręci głowy jak burza w witraż. Z głośników leci trapa, ona zna każdy wers, nie prosi o uwagę, po prostu ją bierze cash. Nie wierzy w zasady, nie pisze planów, jak ma coś spalić, to robi to bez alarmu. Zimna jak lód, gdy próbujesz ją zrozumieć, ale w środku to ogień, tylko nie każdy to umie. ZwArIoWaNa jak sen bez końca. Pali jak ogień, a znika jak promień słońca. Nie pytaj o jutro, a ona nie zna dat, ma w oczach huragan, co przewraca świat. Nie mów jej co wolno, bo już jesteś gdzieś dalej na dachu wieżowca z widokiem na całe żale. Mówi, nie potrzebuje ratunku, ma własny chaos. A ja się śmieję, to tak jakby uciekła światu. Tatuaż na ręce, w głowie tysiąc planów, ale żaden nie trwa dłużej niż poranek po balu. Nie wiąże się słowami, nie wierzy w bajki, ale serce bije jak bit mocno, bez przerwy, bez kalki. ZwArIoWaNa jak sen bez końca, pali jak ogień, a znika jak promień słońca. Nie pytaj o jutro, ona nie zna dat, ma w oczach huragan, co przewraca świat. ZwArIoWaNa, ale żywa, do szpiku kości, nie gra w cudze role, nie zna słowa proś mi. To nie bajka, to real, bez filtra, bez scen, ale w tym jak chaosie chciałbyś być choć jeden dzień. ZwArIoWaNa, ona jest zwariowana jak burza bez chmur, wchodzi do klubu i kręci ten tłum. Śmieje się z zasad, nie zna słowa stop, z nią każda noc to jak wybuch i szok. Z włosami jak ogień, z oczami jak lód, gdy wchodzi na parkiet, czas staje jak cud. Nie patrzy za siebie, nie pyta co dalej, ze nią to bojka, co pędzi przez skrajnej skali. Mówią dzika, szalona, niezrównoważona, ale każdy by chciał przez chwilę ją dogonić bez ogona. Na ulicy chodzi i wansy, zero pozorów. ZwArIoWaNa burza bez chmur, wchodzi do klubu i kręci ten tłum. Śmieje się z zasad, nie zna słowa stop, z nią każda noc to jak wybuch i szok. Na dachu o trzeciej mówi, życie to gra i żyje, nie chce wygrać, chce po prostu trwać. Z kubkiem kawy w ręku tańczy do bitów z radia, w jej oczach cały chaos, świat i magia. Nie zna planów, nie znosi schematów, zamiast mapy ma serce, prowadzi ją do miasta. Czasem się gubi, czasem znika bez śladu, ale wraca jak burza z błyskiem bez żalu. Ona jest zwariowana jak burza bez chmur, wchodzi do klubu i kręci ten tłum. Śmieje się z zasad, nie zna słowa stop, z nią każda noc to jak wybuch i szok. Nie pytaj, gdzie będzie jutro, ona nie wierzy je chwilą, jakby miała ogień we krwi, deszcz na niebie. ZwArIoWaNa jak sen bez końca, pali jak ogień, a znika jak promień słońca. Nie pytaj o jutro, ona nie zna dat, ma w oczach huragan, co przewraca świat. Wchodzi w sneakersach, nie w szpilkach, ale kręci głowy jak burza w witraż. Z głośników leci trapa, ona zna każdy wers, nie prosi o uwagę, po prostu ją bierze cash. Nie wierzy w zasady, nie pisze planów, jak ma coś spalić, to robi to bez alarmu. Zimna jak lód, gdy próbujesz ją zrozumieć, ale w środku to ogień, tylko nie każdy to umie. ZwArIoWaNa jak sen bez końca.
Pali jak ogień, a znika jak promień słońca. Nie pytaj o jutro, a ona nie zna dat. Ma w oczach huragan, co przewraca świat. Nie mów jej co wolno, bo już jesteś gdzieś dalej na dachu wieżowca z widokiem na całe żale. Mówi: nie potrzebuję ratunku, mam własny chaos. A ja się śmieję, to tak jakby uciekła światu. Tatuaż na ręce, w głowie tysiąc planów, ale żaden nie trwa dłużej niż poranek po balu. Nie wiem, że